Mitochondria i ich maleńkie naprawiacze DNA. Mitochondria to komórkowe elektrownie. Mamy ich w każdej komórce setki czy nawet tysiące. To właśnie w nich spalany jest cukier i tłuszcz, który zjadamy. Powstająca tam energia służy do tworzenia pewnego związku, ATP. A ATP jest jak naładowana uniwersalna bateria, która napędza wszystkie te maleńkie silniczki, które wykonują pracę w komórkach. Mitochondria są wyjątkowymi elementami komórki, mają własne DNA i własne mechanizmy produkowania z niego białek. W tych komórkowych elektrowniach, przy produkcji ATP, jednak często dochodzi do wycieków, powstają wolne rodniki, które uszkadzają tamtejsze DNA. W mitochondriach mutacje DNA są 10 razy częstsze niż w jądrze komórki, ale jak się okazuje, są one bardzo wydajnie naprawiane, mówi doktor habilitowany Michał Szymański z Międzyuczelnianego Wydziału Biotechnologii Uniwersytetu Gdańskiego i Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Badacz dostał właśnie prestiżowy starting grant o wartości 1,5 miliona euro z Europejskiej Rady do Spraw Badań Naukowych na zbadanie maleńkich mitochondrialnych naprawiaczy DNA. Zadaniem tych molekularnych złotych rączek jest znalezienie zmutowanych fragmentów DNA i ich podmiana na nowe fragmenty. Bez takich białek i enzymów mitochondria szybko by się psuły. A jeśli mitochondria działają nie tak, jak trzeba, dochodzi do chorób mitochondrialnych. Dr Szymański opowiada, że w swoich badaniach interesuje się kompleksem naprawczym, zestawem co najmniej 4 lub 5 enzymów. One są jak skrzynka z narzędziami, porównuje laureat grantu ERC. Wymienia, że jest tam enzym rozpoznający mutację, enzym wycinający zepsuty fragment, kolejny, dodający prawidłowy kawałek DNA, a także enzym działający jak klej i sklejający starą część DNA z nową. Jeśli zrozumiemy mechanizmy naprawiania DNA w mitochondriach, być może łatwiej będzie nam zrozumieć, dlaczego powstają niektóre choroby mitochondrialne. Bo w nich te mechanizmy zawodzą, mówi biolog. Dodaje, że badania tych akurat enzymów będzie trudne, część z nich jest związana z membraną mitochondriów. Izolowanie tych białek i poznanie ich pracy będzie więc znacznie utrudnione.
Badacz chce jednak podejść do tego tematu z kilku stron. Dr Szymański opowiada, że z Polski wyjechał po ukończeniu liceum. Studiował w Houston w 2007 roku, doktorat robił na Teksańskim Uniwersytecie Medycznym w Galveston. Poproszony o rady dla osób, które starają się o grant, badacz mówi, trzeba zadawać odważne pytania i nie bać się tego, że są odważne. Dodaje też, że ważne jest przygotowanie do projektu. Warto porozmawiać o swoim pomyśle z doświadczonymi koleżankami i kolegami, mówi. Przyznaje, że nad swoim projektem, który przyniósł mu ERC, zaczął myśleć dawno temu. Przymierzałem się do pisania grantu 3 razy. Jednak przy pierwszych dwóch uznawałem, że to jeszcze nie jest wystarczająco dobre, wspomina. W końcu jednak naukowiec dopracował swój pomysł i wywalczył grant. Dr Szymański wskazuje, że komisje oceniające kandydatów do grantu zwracają uwagę, czy ktoś jest samodzielnym i niezależnym pracownikiem naukowym. Nie bez znaczenia jest też mobilność ocenianego naukowca, to, że pracował on już w kilku miejscach. PAP, Nauka w Polsce, Ludwika Tomala.